Tomek do wody!
Avanti!
Do wody! Nie wiem jak u was! Te październikowe dni takie kurwa zimne i krótkie.
Cudownie!
Naprawdę polecamy Sycylię w październiku.
Kurna, kozacko!
No. 600 zł bilet. I w nasze, kiedy w Polsce jest dzień strasznie krótki, jest zimno, depresyjnie, możemy za 600 spędzić kilka dni w takim klimacie. Od razu skraca się zima. Proszę, Tomek jak foczka. <laughs> Pieskiem pływa.
Nagrywasz cały czas?
No.
<laughs> A kurwa!
Co ci tam się stało?
Znaleźliśmy z Tomkiem bardzo dziwne zwierzę i będziemy teraz je badać. Zwierzę wygląda jak pomidor.
To jest ukwiał. Zobacz, on się schował do środka, a tamten ma te wypustki wywalone. Widzisz?
Czyli umie to chodzić, tak?
Nie, to jest tak jak roślina, nie? Przywarło do tego i żywi się planktonem.
No i co, zerwiesz to?
Wiesz co, nie wiem, czy jest sens.
Ale nie zobaczymy, co jest w środku?
Takie pędzelki są, ale ja nie mam czym tego rozerwać. Myślałem, że masz coś.
No to patykiem.
A masz papier?
No tamten twój do podpórki.
Nie, no tamten to jest za duży.
O! No. Dobra. Czekaj. No, mam go.
Nie, to go boli pewnie.
No jak mówi, że to jest...
Ta, to jest ukwiał. Nie, nie.
O kurde, naprawdę tamten ma wąsy wystawione.
No ma, no widzisz? I on się schowa, jak tylko wody będzie mniej. O, i patrz teraz. Pyk do środka.
O kurde!
No. <laughs> Ukwiał. Nie, nie chcę go odrywać.
A to jest zwierzę czy roślina w końcu?
Wiesz co? To jest chyba zwierzę.
A można to jeść?
<laughs> Nie wiem, Robert. Nie jadłem. Ale tu są kraby, które można zjeść. O.
No wiem, tylko ciężko jest złapać.
Zaraz go kurwę złapię. Chodź tu, kurwa.
O kurde, rzeczywiście.
Chodź tu, kurwa. Nie masz teraz jak uciec.
O, i to dwa!
Kurwa, żebym miał coś, bo boję się, bo może mnie upierdolić.
No to co, nic tam ci się nie stanie.
Ta, nie stanie się.
O, o, o! Czekaj, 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 idę po coś.
Nie.